Witajcie w kolejnym odcinku serii 3 pomysły na posty ubezpieczeniowe. Ale zanim przejdziemy do meritum, mam do Was prośbę, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych pomysłów i wskazówek. A teraz zaczynamy. Zacznijmy od Twojej historii, która pokaże, że agenci nie spadają z nieba. Wielu z nas, podobnie jak postacie z książki Historie Agentów Ubezpieczeniowych, przy okazji pozdrawiamy Marcina Kowalika, rewelacyjna książka, pokazuje, że agenci przychodzą do ubezpieczeń z wielu różnych innych branż. I właśnie ten fakt jest doskonałym powodem do tego, aby o tym napisać, nagrać film, generalnie opowiedzieć i stworzyć na ten temat post. Opowiedz swoją historię. Jak zmieniałeś zawód, jakie wyzwania napotkałeś, co w ogóle sprawiło, że trafiłeś do branży ubezpieczeniowej. Zobacz, że ludzi interesują historie innych ludzi, bo gdyby było inaczej, wszystkie paradokumenty typu szpital, nasza szkoła nie powstałyby. A tak <laughs> lecą cały czas i mają się dobrze. Mówi się, że współpraca to klucz do sukcesu, prawda? Dlatego pokaż ludzi, z którymi pracujesz każdego dnia. To może być zdjęcie grupowe, to może być krótki filmik, czy zabawny moment z waszej codziennej pracy. Pamiętaj, że ludzie wolą robić interesy z prawdziwymi ludźmi, nie z twarzami na plakatach. Pokazanie swojego zespołu to świetny sposób, by dodać ludzkiego wymiaru Twojej pracy. Pokaż, że za każdą polisą, którą sprzedajecie w swojej agencji, stoją prawdziwi ludzie z pasją i zaangażowaniem. Udział w eventach branżowych to nie tylko świetny sposób na naukę czy poznanie nowych ludzi, ale to też bardzo dobry materiał do tego, aby przygotować świetny post. W ostatnim czasie w świecie ubezpieczeń pojawiło się wiele ciekawych wydarzeń. Mamy Obudź Życie w swoim multi, mamy szczyt ubezpieczeniowy, mamy Kongres Polskiego Stowarzyszenia Rekomendowanych Doradców Ubezpieczeniowych. Tych wydarzeń jest naprawdę wiele. Z obecności na takim wydarzeniu możesz przygotować ciekawe, ciekawe materiały. Możesz napisać, co Cię zaskoczyło, możesz opowiedzieć o tym, kogo poznałeś, czego się nauczyłeś, jakie nowe pomysły wpadły Ci do głowy, co teraz będziesz mógł zaoferować swoim klientom. Tych pomysłów jest naprawdę sporo. A takie posty pokazują Twoim odbiorcom, że jesteś na bieżąco z trendami i stale poszerzasz swoją wiedzę. No i dziś to wszystko. Mam nadzieję, że przedstawione dzisiaj pomysły zainspirują Was do stworzenia ciekawych i angażujących postów, które pomogą Wam wyróżnić się na tle konkurencji. Dla przypomnienia, w opisie tego filmu znajdziecie 31 gotowych szablonów postów, które łatwo zedytujecie w darmowej wersji Canvy, a później wrzucicie na swoje kanały w social mediach. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.